Witam, z tej strony Mitch Jones i zapraszam na wiadomości. dziesiątego kwietnia około godziny szesnastej odbył się napad na Pacyfik. Brało w nim udział czterech napastników. Niestety jednostki S A S P nie poradziły sobie z chwytaniem przestępców. Przedstawiamy materiał z tej akcji. Wczoraj odbył się napad na Human Labs. S A S P nie poradziło sobie ze złapaniem napastników, za to świetnie poradziła sobie ze schwytaniem naszego operatora. Trafił on do więzienia za nagrywanie. Przedstawiamy materiał. Napad na sklep Grove Street odbył się południem. W momencie napadu w sklepie było dwóch napastników i jeden zakładnik. Napastnicy poruszali się od samego początku w stronę molo i stamtąd skoczyli do wody. Jednostki S A S P nie były na taką sytuację przygotowane. Po zeskoczeniu do wody akcja przeniosła się na jacht, na którym odbyła się strzelanina. Ranny został jeden napastnik, a drugi szczęśliwie uciekł.